Cześć siemanko, z tej strony Miedziany, to jest właśnie, co to jest? To jest taki odcineczek informacyjny, taki filmik, raczej nie odcineczek, bo no po prostu nie jest to podzielone na żadne odcinki, sorry za pomyłkę, sam siebie już tutaj próbuję wytłumaczyć przed wami od początku się. Ale od razu wam już przejdę do rzeczy, powiem, że mam nowe konto Steam. Poprzednie sprzedałem, no z jakiego powodu? No z jakiego powodu, gdyż spo-, po-, postanowiłem po prostu zjednoczyć się z bratem i razem zaczynamy grę na jednym koncie, na jednym koncie w C S G O. I za, z racji tego, iż sprzedałem tamte konto, doszły mi dodatkowe fundusze, to mam zamiar zakupić The Foresta jeszcze na te konto, no i może coś z The Foresta się pojawi. Yy, oczywiście z C S G O też, bo tutaj mamy, jak widzicie, na razie tylko C S G O, no ale nie o, nie o to w ogóle ten odcinek powstał, nie będę gadał, nie będę się rozgadywał, bo to nie o to chodzi. To jest taki informacyjny, że na tamtym koncie mnie już nie ma, już jest całkiem inny nowy właściciel, więc macie dwie możliwości: albo usunąć tamte stare konto ze znajomych, albo zaprzyjaźnić się z nowym właścicielem konta. Okej, no to co? Wybierzcie sobie którąś z opcji. No i dostosujcie się do niej, nie ma innego wyboru, a link do nowego Steama będzie już w-, uaktualniony w każdym opisie starych filmików, jak i nowszych. Cześć, Miedziany salut!